Siemaneczko, tutaj Donixko. Dzisiaj będę robił 4 ekstremalnie ciężkie wyzwania, jak dla mnie. Zostaw suba i łapkę w górę, jak wam się film spodoba. Minecraft. Pierwszym zadaniem jest... Nie umiałem. Sorry, przepraszam.
Ja nie zrobię jej. No, ja nie zrobię jej.
Nie.
Nie.
Widzimy się, gdy chyba się to uda. Nie. Widzimy się, jak nam się uda już ta potrójna 180. Widzowie, aż nadeszła ta próba i zobaczcie, co się stało. No nieźle. Po, nie wiem, po 20 minutach się udało, więc trochę długo musiałem czekać, ale się udało. I to jest najważniejsze. A my lecimy do następnego zadania. Jak się nie dziwicie, czemu nie ma czekoladowego, czekoladowy się poddał. Nie chciało już mu się robić tych prób. Ale zobaczcie, jak mi poszło dalej. Widzowie, jak już wam pokazywałem, zrobiłem potrójną 180 pierwszy raz w życiu. Więc lecę do następnego zadania. W tym wyzwaniu chodzi, żeby zrobić, ale niestety mi nie działał command block ze spawn pointem, więc muszę go ustawić. To zadanie jest ciężkie, bo z maksymalnej kratki zlatuję do najniższej na crafting. Może to byłoby łatwe. Ale jest tam crafting, żeby nie było aż tak za łatwo. Hop. Jest! Patrzcie, ile wiadek wody. Lecimy z następnym wyzwaniem. Gdzieś to jest dźwignia chyba. O, coś się zepsuło. Jest następne wyzwanie. Wyrzućmy te całe wiadra wody. Następne wyzwanie to chyba jest bardzo łatwe. Ale mówię bardzo łatwe, a zobaczymy, jak mi pójdzie. To też dobra. Ustawię sobie spawn pointa. Hop. To wyzwanie jednak było łatwe. Pozbyliśmy się wszystkich łódek.
Następne wyzwanie to spawn point działa czy co? Działać? Nie działa, więc muszę ustawić spawn pointa. Naładujmy kuszę. Hop. Musimy spaść idealnie na slime blocka i nie trafiłem. Kurczę. Wyszło. Ale w tym wyzwaniu chodzi o to, że musimy znaleźć watera. Hop, dobry skok. Zrobiłem wszystkie wyzwania, widzowie.